Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szkapa i lecimy z drugim dniem naszej hydrofarmy. Dobra, co my tu mamy? Stoiska pełne. Drzwi otwieramy. Proszę bardzo, atakujta ludzie, atakujta ludzie. Ludzie atakujdą, a my tu zobaczymy, co my tu możemy zrobić. Co my tu możemy, co mamy tutaj, gdzieś te zadania włączało. Kupić jakieś rzeczy, a jak to kupić? Tab? Dobra, coś my tu mamy. Początek, otwarcie sklepu. Aha, to mamy przygotować. Dobra, czekajcie. Marketing. Wyposażenie. Regał na rośliny, dobra. Ile taki regał kosztuje? Stówkę, dobra, na razie nas nie stać póki co. Aha, stół na rośliny, dobra. Dobra, dobra. Tratwa, czyli takie coś mamy kupić. Dobra, kupujemy, już kumam. I co ja z nim mogę zrobić? Czyli nic z nim nie mogę zrobić? Nasiona sałaty rzymskiej mam kupić. Dobra, to czekajcie. Nasiona, nasiona, sałata rzymska. No i nie wiem, ile ja tego mam kupić. Nie wiem, dwa kupimy. To nie jest takie drogie. Ale ja też nie mam z czym szaleć, no to nie przesadzajmy. Kupimy dwa. Dobra. Nasiona szpinaku. Nasiona, szpinak. Dobra. Zbudować typu tratwę, no to mam. A ja to mam tutaj dać? Dobra. Aha, tu są rzeczy, a ja sobie mam tutaj po prostu składać. Dobra, kumam. I tutaj jest, co będzie pompować wodę. Dobra. Filtr jakiś. Albo pompka. Czyli oni mi tu rzeczy dali pojedyncze, a ja te rzeczy po prostu sobie tutaj montuję. No dobra, no nie wygląda to źle. Też można coś robić, a nie tylko już gotowe ci wstawiają. Dobra, aha, mogę przenieść i mogę sobie to gdzieś postawić. A mogę obrócić? Mogę obrócić. Czy to jest różnica, z której strony to obrócę? Czy to nie jest różnica? Dobra, damy to tak. To jak najdalej tam wcisnę, źle idzie. Dobra, czekajcie, tak. A teraz mi za okno wyszło. No nie, no bez jaj. Nie powinno tego się tak postawić, żeby to za okno wyszło. Teraz tam nie przejdę, ale to chyba nie będę musiał chyba tam przechodzić, wydaje mi się. Chyba nie będzie takiej potrzeby.
Za drogo? Dobra, zejdziemy wam do 6. Może teraz pojadą. O, tu już nie ma. To tamto im pasowało, tamto wykupili. Ale ta sałata im nie pasuje. To im nie pasuje, dobra, ale tamto inne wykupili. Mamy tu coś innego jeszcze? O, rukola jest. To damy im rukolę, damy im rukolę jeszcze, bo jak to kupują, to nie bardzo im idzie. Dobra, damy za 5. Może za 5 pójdzie. Zobaczymy. No i dobra, teraz mam nasionka i posadź sałatę rzymską. A co tutaj jest? Jak tu piszę? Szpinak. Tu jest sałata, dobra, bierzemy. Teraz to posadzi? Aha, 12 weszło. I co ja mam z tym pudełkiem zrobić? Do kosza? Do kosza. Czyli na jedną farmę wchodzi 24? Coś jest nie tak, coś tam mi mryga. Redukuj. Aha, mam usunąć zainfekowane rośliny. Czyli niektóre rośliny mi będą wypadać, czyli to nie jest tak, że ja wszystkie te rośliny mi przeżyją. Tak? O! To też ciekawe, bo myślałem, że tylko będę na zysku, ale dobra. Tu widzę, ta też słabo rośnie, może coś będzie nie tak z nią. Czyli muszę zebrać sałatę, więc czekamy jeszcze, co tu masz. Najpierw weź pudełko na zbiory. Pudełko na zbiory, czyli to pudełko muszę wziąć. I mogę zbierać, czy muszę poczekać? Półki spożywcze w sklepie są puste. O, to im pospasowało. To czyli to mieli za tanio. Jak to zeszło tak z automatu? Za tanio to mieli. Ja tu jeszcze mam coś do handlu? Mam jeszcze coś do handlu. Damy im drożej. Skoro im to tak łatwo zeszło, to damy im drożej. No nie będą mieć za tanio. Dobra. Kapustki mamy dużo. Dobra. Dajemy im, niech sobie handlują. Patrzcie, mamy. Zobaczymy teraz. Cena jest... No i niestety, to o jeden i o jeden i już robi różnicę. Dobra. Nie mogę. Dobra, tu wzięła. Dobra, to czyli o jeden wystarczy cenę zrobić wyżej i już im nie pasuje. Dobra, bierzemy pudełko.
I mamy 12. Czyli mogę to tutaj postawić? Dobra. Bierzemy następne pudełko. Dobra, 7. I ta jedna jest popsuta, tak? Pudełko na zbiór. A, jakoś super, to jest jakoś super sałata, ej! Czy ja to... Magazyn towarów. Czy ja mogę to jakoś tutaj wsadzić? Ciekawe, czy to się popsuje, czy to tutaj może być. Nie mam pojęcia, jak to tam może długo być. Sałata rzymska, super, no to dobra. Czyli ja nie muszę tego tutaj dawać, tylko ja mogę sobie to wrzucić to. Ale pytanie, czy to się... No i pudełko mi wrzuciło. Czekajcie, bo nie mogę teraz tego wyciągnąć. Pudełko wrzuciło. Czekajcie, jak to wyciągnąć? Magazyn towarów, ale co? To ja nie mogę tego wyciągnąć z tego teraz? Dobra, nie kumam. Wiecie co? Nie kumam. Idę zasiadzić to. Zbierz i posadź szpinak. Dobra. Czyli muszę jeszcze kupić szpinak. Dobra, pierw posadzimy szpinak. Sadzimy cały szpinaku. Jest całe. Dobra, zawsze muszę to pudełko brać. Tutaj usuwamy. Niech sobie rośnie szpinak.
Idziemy tam im jeszcze coś posadzić, bo nie mają. Dobra. Dajemy, pudełko wywalamy. I mamy ostatnie pudełko, ostatnią sałatę, jaką mam. Ja mam sprzedać 50 sałaty. Dobra, a ja hoduję co innego niż sałatę. Dobra, ale nie mamy 1000, żeby posadzić na następne. Następny taki magazyn zrobić. Jeszcze rośnie, jeszcze nie gotowy. Czy tu jest jakiś... Dobra, niech nam tutaj 12 się zrobi. Dobra, jeszcze nie gotowy. Czy ja mogę to na przykład dać tutaj? A tutaj już posadzić sałatę w te wolne miejsca? Tak, mogę, dobra. I tutaj jest... Tu mam ten super szpinak. I ja jestem ciekaw, jak ja to sprzedam. Czy ja to mogę sprzedać za jakąś większą cenę? O pany. O pany, wy go bierzecie jak najęci. Wy go bierzecie jak najęci. 30 za dużo, dobra. 22. 22 nie. 20. Poczekamy, no poczekamy. Może sobie go kupią. Kto wie. Dobra, lecimy ze zwykłym szpinakiem. Ten jest w cenie 10, dobra. Myślałem, że ta cena będzie ta sama, ale widzę, że jest ta cena inna. Dobra, jeszcze szpinak. Sprzedaję sam szpinak, bierzcie szpinak, no sam szpinak sprzedaję. Dobra, tutaj mamy posadzić tej sałaty. Dobra, bierzemy sałatę. Bierzemy następne. 6 sałaty. Dobra, na stolik. Następne pudło. Super sałaty, dobra. Które tutaj są lewe nasionka, te. Ten. I ten. Dobra, mam. Mam sprzedać tą sałatę rzymską. Nie to, to. Ej, co to jest?
A mogę pracownika tutaj zatrudnić? Czekajcie, jak ja to zrobiłem? Nie, teraz jest przenoszenie. Ja tego nie chcę przenosić. Czekajcie, nie wiem, jak mi się to klikło, ale zrobiło mi się coś, jakbym tam mógł pracownika zatrudnić. Pracownik. Dobrze. Rybak teraz nie. Minimalny poziom składników. Dobra. Dobra, te ustawienia pracy przy tym. Dobra. Ale ja chyba nie mam pracownika, żeby go tu dać. Tak a propos. Dobra, jest 19, czyli już więcej mi się nic nie sprzeda. Sprzedała się ta jedna? Nie. Za 20 się nie sprzedała. Idziemy na 14. I wiecie co? Ja wam powiem tak, no zbierzemy sobie jeszcze to, co mamy tu do zebrania. Mamy 12. Tu mamy te super świecące. Mamy 9 świecących. Zaraz sobie dołożymy. Tu mamy szpinak. Dobra, mamy tam sam szpinak. Nie ma miejsca na sałatę. Dobra, co tam jeszcze mam? Sałatę. Jest gdzieś jakieś pudełko niepełne? Tu jest jakieś niepełne. Dobra, jest zebrane. I mam sprzedać te 50 tej sałaty. Dobra, to ja sobie jeszcze posadzę szpinak. Niech on sobie już tu rośnie. Ale mi się mylą te przyciski. No co jest? Dobra, nigdzie. To wyrzucić. Drugi szpinak. Dobra, nigdzie. No i dobra. I tyle myślę. Na dziś myślę, że to wystarczy. No tyleśmy zrobili. Kolejny dzień. Zamykamy sklep. Ubiliśmy Ubiliśmy ile? Ile mamy na zysku? Całkowite zyski 551. No bo trzeba było pracownika zapłacić, tak? Pracownika, zakup zboża, upraw, tutaj jest 100, zakup nasion, dochód 700, cośmy zarobili, ale tutaj pracownik, to wszystko i nam wyszło 500 coś. Dobra, to rozpoczynamy następny dzień i zaczniemy się handlem w następnym odcineczku. A jak się Wam podobała ta seria, nie zapomnijcie o łapce w górę, komentarzach, oczywiście subskrybujcie kanał, tym więcej nas subskrybuje, tym więcej różnych gier będziemy testować, będziemy grać, możecie polecić, w co chcecie zagrać, w co byście chcieli, żebym zagrał. No i bawimy się dalej. Cześć Wam!